<laughs> O, dziękuję serdecznie, wielkie brawo.
Z myślą o osobach starszych otwarto w Mrągowie Klub Seniora. Placówka mieści się przy ulicy Sienkiewicza, a w jej otwarciu wzięły udział władze miasta, województwa, jak również europoseł Karol Karski.
Takiego miejsca mieszkańcy Mrągowa oczekiwali, głównie te osoby, które są ociupinkę starsze ode mnie, a więc tutaj bardzo się cieszę, że taki klub powstał. Zapraszam wszystkich, bo będzie to klub otwarty. Mamy tu wspaniałego operatora, panią Królak, która także jest do dyspozycji mieszkańców. Ja też oczywiście jestem do usług, a więc jeżeli ktoś byłby zainteresowany, to też udzielę wszelkich informacji.
Otwarcie klubu planowano już wcześniej, ale jak mówi burmistrz, przesunęło się o kilka miesięcy z powodu wyboru wspomnianego zarządcy placówki.
Chcieliśmy, by poważny podmiot kierował tym obiektem, by dbał o to, by rzeczywiście tu tętniło życie i takiego operatora mamy. Właśnie chcieliśmy zrobić to z rozsądkiem, żeby rzeczywiście seniorzy i operator mieli wspólny język i tak jak dzisiaj było widać przy okazji otwarcia, ten wspólny język jest i akceptacja wzajemna.
Bratowa stara się aż dziw, jaki miała na nich wpływ.
W klubie seniora, czyli w miejscu stworzonym dla osób starszych, mają odbywać się zajęcia kulinarne, artystyczne i rehabilitacyjne. Budynek dysponuje salą szkoleniową i możliwością organizacji kursów komputerowych. W planach jest zawiązanie grup wsparcia. Wszystko po to, by seniorzy nie siedzieli w domu, tylko integrowali się ze społeczeństwem.
To jest ważne, żeby nie zamykali się w kręgu najbliższej rodziny, czy też w kręgu takim domowym, bo jeżeli nie wychodzą, nie spotykają się z innymi ludźmi, to pojawiają się choroby, depresje i niechęć do tego, żeby cokolwiek zmieniać w swoim życiu. Chciałabym, żeby właśnie ten klub seniora był takim miejscem, w którym człowiek nakarmi się, bo będzie głodny, ale również nakarmi swoją duszę i będzie mógł się rozwijać.
Ideę zakładania klubów seniora popierają samorządowcy i posłowie. Europoseł Karol Karski i członek zarządu województwa warmińsko-mazurskiego Sylwia Jaskulska są zgodni co do funkcjonowania takich miejsc.
Województwa warmińsko-mazurskiego.
To jest przyjemnie popatrzeć, kiedy nasi rodzice, dziadkowie właśnie tak miło spędzają czas w towarzystwie swoich znajomych, przyjaciół, kolegów. Dla Unii Europejskiej to jest bardzo ważne zadanie. Unia Europejska przeznacza ogromne środki na politykę senioralną.
Dobrze, że miasto inwestuje w seniorów, ale również samorząd województwa w regionalnym programie operacyjnym. Jak najbardziej widzimy gro środków, które jest najlepiej wykorzystanych właśnie na aktywizację osób młodych, czy też osób w dojrzałym wieku. No i takim miejscem jest właśnie tutaj otwarcie domu osób dojrzałych, domu seniora w Mrągowie. Myślę, że to będzie przepiękny obiekt, który będzie tętnił życiem.
Wszystkim uczestnikom klubu seniora życzymy wspaniałych chwil spędzonych w klubie, kolejnych dokonań, zdrowia i wszelkiej pomyślności.
Dla ciebie mam zawsze jedną z nich. Milion, milion, milion białych róż.